Dzień, dzień dobry. Dzisiaj nie będziemy nagrywać, bo dziś, dzisiaj chciałbym powiedzieć, że to chyba mój ostatni filmik ze mną. Bo teraz mój brat będzie nagrywał, ale jak coś ktoś chce, żebym nagrywał, napisać. Ale może też kiedyś yy, będę coś nagrywał, zobaczycie, nie wiem. Może nie ostatni jeszcze mój filmik, ale, ale zobaczcie, mojemu bratu się trafił Philipp Lahm, który ma trzysta jeden. Fajny jest. A mi się trafił tylko Thomas Miller. Słabo. Ja myślałem, że będzie to na przykład Cristiano Ronaldo z napastników. My to wiedzieliśmy od razu ze obrońca, ale jaki to nie wie, ale jaki to nie wie. Znaczy to nie zależy, że jaki obrońca, bo jest chyba tylko Lahm i Lahm i i Lahm i Thiago Silva, no. Więc możemy już się żegnać, ale coś wam jeszcze powiem. Jeszcze może, może jeszcze, jeszcze nie ostatni filmik, ale jeszcze, jeszcze zobaczycie mnie na pewno. No to do widzenia. Jestem.